Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam. To mówiłem ja, Muchomorek.
Żwirek.
<laughs> Czarek Adamski, witamy pięknie w strefie EZG, jak co poniedziałek od godziny.
Adrian Skoczylas w internetowym Radiu Obywatelskim EZG.
No, dzisiaj nawet mi nie powiedział od której godziny, ale skoro jesteście z nami, to znaczy, że wiecie od której godziny. Od 19 do 20 oczywiście, dokładnie tak.
Od 19. Myślę, że zostaną z nami do 20.
Mam nadzieję, że zostaniecie z nami do 20, bo warto, a warto dlatego, że dziś będziemy rozmawiać o konikach. Głównie koniku Adriana.
Ale tych, co bilety sprzedają przed turniejem jakimś?
Tak. Takie też możemy poruszyć, ale to będzie na pewno koniki, to będą koniki Adriana. Jednym z takich koników Adriana jest, drodzy Państwo, komitety wyborcze i zbliżające się wybory. No, i nazwy mają przeurocze, przesłodkie i o tym Wam dziś powiemy.
Fajne mają nazwy.
Powiemy Wam też o nowej modzie, a może starej modzie, na wizyty gospodarcze władz miasta. Z tym, że one się odbywają w różnych momentach, choć w tych samych miejscach, w zależności od tego, kto tę wizytę gospodarczą składa. Nie robi też.
No ale chyba i tak nikt oprócz organizatorów takiej wizyty nie wie, że ta wizyta ma miejsce, bo tam nikogo nie ma, wiesz, tłumy, jakieś fanfary.
No ale chodzi o to, żeby pokazać to potem na Faceuniu, rozumiesz? To jest ważne. Powiemy Wam też o tym, jakie już ciekawe hasła się powoli pojawiają wyborcze, bo to hasła się...
Po prostu może jakie hasła się pojawiają, bo tak, że ciekawe, to bym już nie przesadzał.
Tak, hasła. A no dobrze, dobrze, nie będę. To ja wycofuję. Proszę o skreślenie z protokołu.
Wytniemy.
Wytniemy to, ale nie możemy wyciąć Iwony w odcinkach. <laughs> Zaczyna się nowa akcja, Iwona w odcinkach, odetnij kupon.
<laughs> Puzzle na wieczorek.
<laughs> Puzzle na wieczorek, to będzie to. No i powiemy wam też o czymś pozytywnym, bo my lubimy mówić wam pozytywne rzeczy. Powiemy wam o narodowym czytaniu. Acz ja tam swoje oczywiście dwa grosze dorzucę, co ja też myślę i sądzę tak obiektywnie.
Wyjmijcie trylogię, którąkolwiek część posiadacie.
O ile w ogóle posiadacie, kiedykolwiek czytaliście w ogóle trylogię.
W internecie jest jakby coś, podpowiadam.
No chociaż to trudne, lepiej obejrzeć film, ale też ostatnio nie cieszy się chyba już dużym zainteresowaniem.
Ogniem i mieczem to są dumkę na dwa serca trzeba puścić.
Chyba musimy wam puścić Dumkę na dwa serca.
Ale to później, przy temacie.
Wyciągaj kieliszki, rozumiesz, bo przy tego na trzeźwo ja nie zniesę po prostu. Pozdrawiamy Edytę i Mietka Szczęśniaka. Bawcie się dobrze.